Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie. Jest sobota, godzina 10, prawie 00. Witam Was serdecznie na live'ie. Dzisiaj będziemy sobie oglądać, co się dzieje w Muzeum Lniarstwa w Żyrardowie, bo dzieje się tam wiele dziwnych, ciekawych rzeczy, które na co dzień tam nie mają miejsca. Myśmy do Żyrardowa pojechali w ubiegłym tygodniu, w ubiegły weekend. Od nas z Gdańska to jest strasznie daleko, natomiast myślę, że ta wycieczka nam się bardzo opłaciła, ponieważ wywieźliśmy z Żyrardowa wiele takich pozytywnych uczuć. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie. Ktoś tu ze mną jest? Dzień dobry, dzień dobry. Okej, poczekamy sobie, aż przyjdziecie. Ja wiem, że dużo osób chętnie by zobaczyło, co się dzieje w Żyrardowie. Żyrardów to jest taka miejscowość, która znajduje się pod Warszawą, niedaleko Warszawy. Z Gdańska się bardzo fajnie jedzie. Można dwie trasy wybrać, można jechać autostradą, można jechać trasą S na Warszawę. Przepiękna trasa, bardzo ładna widokowo, polecam. Nie autostradę, tylko tą drugą trasę, jeżeli ktoś będzie jechał z Pomorza tutaj, albo jeżeli ktoś będzie z południa Polski chciał na Pomorze jechać, to też polecam bardziej S niż autostradę, bo widokowo, szczególnie wiosną, jest super. Powiem Wam, że byłam zachwycona, bo byliśmy no, tydzień temu, tak, to ten nasz zimny maj, ale rzepak twardo idzie w zaparte i kwitnie, rośnie jak szalony. Powiem Wam, przepiękne pola rzepaku, przepiękne bzy. Przy samym Żyrardowie, jak przejeżdżaliśmy z takie mniejsze miejscowości, to prawie każdy ogródek przy płocie, przy ulicy był obsadzony bzami, więc po prostu ja tylko żałowałam, że nie możemy uchylić okna i wsiąknąć tego bzowego zapachu, bo bez to jest taki krzak, który ja uwielbiam. Kwitnie krótko, pachnie obłędnie i jest cudownie. Dzień dobry, Aniu, dzień dobry, witam Cię serdecznie. No dzisiaj na spokojnie sobie pogadamy. Natomiast po co myśmy pojechali do tego Żyrardowa? W Żyrardowie, słuchajcie, jest Muzeum Lniarstwa. I zanim dojdziemy do tego, po co konkretnie myśmy tam z Robertem pojechali, to ja Wam trochę opowiem o samym muzeum. Bo muzeum, słuchajcie, mieści się w halach po byłej fabryce lnu. Fabryce włókienniczej. Nie fabryka lnu, tylko tkanin z lnu. I tak jak za chwileczkę sobie na filmiku zobaczycie, jak to wygląda, muzeum jest umiejscowione w halach i te hale są takie, jak były do momentu zamknięcia fabryki. W fabryce przerabiano len od samego początku, czyli od momentu dostarczenia ściętego surowca, aż do samego wykończenia tkanin. Czyli był etap robienia przędzy, był etap tkania i był potem wszystkie etapy, które już gotowa tkanina przechodzi, żeby mieć efekt końcowy. Czyli mamy i farbiarnię, i maszyny do nakładania apretury. Naprawdę i te wszystkie maszyny tam stoją. A ja sobie wymyśliłam, że nie będę Wam pokazywała, jak wygląda muzeum w środku, jak te maszyny wyglądają, bo bym bardzo chciała, żebyście znaleźli chwilę czasu w swoim życiu i pojechali do Żyrardowa i zobaczyli to muzeum, bo to naprawdę warto. To była do niedawna, jeszcze 20 lat temu, tam funkcjonowała normalnie fabryka lnu, która swoje towary utkane z lnu eksportowała na cały świat. Jedna z najbardziej znanych i rozpoznawalnych marek poza granicami Polski to właśnie polski len. Dzień dobry Beato, dzień dobry Halino, witam Was serdecznie. Dzień dobry, dzień dobry. I powiem Wam taką ciekawostkę jeszcze, że muzeum jest w ogóle fantastycznie zrobione, są tablice informacyjne, tak wiadomo, są te maszyny, które tam oryginalnie były i jest, słuchajcie, ustawiony park tkacki. Oczywiście on jest bardzo mocno okrojony, to nie jest w takim zakresie, jakim rzeczywiście ten park maszynowy tam był, bo tych maszyn było mnóstwo. Zostało kilka maszyn takich na cele muzealne. Natomiast, co jest mega ciekawe, te maszyny są maszynami działającymi. I pani, która nam robiła takie oprowadzenie po wystawie, czyli osoba, która tam w muzeum pracuje i zajmuje się właśnie obsługą muzeum i oprowadzeniem gości, opowiadaniem o tym, jak działała kiedyś fabryka. Ona te maszyny, słuchajcie, była tkaczką, a wcześniej pracowała w fabryce, zanim została zamieniona fabryka w muzeum i obsługiwała te maszyny tkackie. I te maszyny tkackie działają i ona potrafi je nawlekać, obsługiwać i zrobiła nam pokaz tkania tkaniny żakardowej. To są ogromne krosna, słuchajcie, naprawdę ogromne, wielkie. I trochę działają na zasadzie tej pozytywki, tak jak Robert mówił, bo u góry nad maszyną, nad rozpiętymi nićmi jest taki automat, półautomat do robienia tego splotu żakardowego, do robienia wzoru. I ten wzór jest zapisany, słuchajcie, na takich wielkich kartach Tak jak właśnie w starych pozytywkach, czyli są wydziurkowane. I ta karta się przesuwa i te dziurki informują, robią takie całe przesłanie, jak ten wzór ma wyglądać. Mega ciekawe, mega skomplikowane. Powiem Wam, że takiej ilości pojedynczych nitek to ja w życiu nie widziałam. Równiuteńko, wątek, osnowa, po prostu magia. I co najbardziej ciekawe, to pani, która tam to obsługiwała, te krosna, powiedziała nam dwie ciekawostki. Pierwsza ciekawostka, że przyuczenie do obsługi takiego krosna żakardowego dla osoby takiej wziętej z ulicy, czyli niewykształconej tkaczki, tylko osoby, która nie ma zielonego pojęcia, jak to robić, czyli nauczenie jej pełnej obsługi, żeby mogła to robić samodzielnie, zajmowało 3 miesiące. Wyobrażacie sobie 3 miesiące, dzień w dzień, po 8 godzin nauki, jak działa krosno, jak je obsługiwać, jak naprawiać zerwane nici, jak usuwać drobne awarie, jak rozpoznawać, kiedy awaria jest drobna, kiedy awaria jest poważna i trzeba wezwać mechanika. Coś absolutnie niesamowitego. Ja nie wiem, czy te 3 miesiące to nie jest za mało, tak naprawdę. Jak sobie obejrzałam te krosna z każdej strony, to tam jest tyle elementów i tyle zmiennych i tyle cudów, które mogą się wydarzyć, że to jest coś absolutnie niesamowitego. Więc wyobraź sobie 3 miesiące nauki, żeby móc obsługiwać krosno. Ale taka tkaczka nie obsługiwała jednego krosna, tylko żakardowe obsługiwała 4. 4 naraz, ogromne maszyny, w których może się milion rzeczy wydarzyć. I takie tkaczki to też trochę tak w kontekście galopującego kapitalizmu, odpowiedzialności społecznej i tak dalej. Te tkaczki, które pracowały w tej fabryce, od zawsze pracowały na akord, czyli nie były opłacane za czas spędzony przy krośnie, tylko za ilość materiału, który wyprodukowały oraz, uwaga, uwaga, za jego jakość, bo takie płótno lniane, które było zwijane z krosna, szło na podglądarkę, gdzie ekspert od oceny wzoru, oceny kunsztu, jakości tkania, oceniał tą tkaninę i wsadzał w kategorię albo pierwszą, albo drugą, albo trzecią, albo w ogóle jako odrzut, nie? Więc to jest, powiem Wam, mega ciężka praca, mega wymagająca i to się niewiele do współczesnych czasów zmieniło tak naprawdę. Co jest ciekawe, w Muzeum Lniarstwa, jeżeli gdy są te pokazy tkactwa i ta pani obsługuje te krosna i tka tą tkaninę, no bo to ona jest rzeczywiście tkana, tam są rzeczywiście zawleczone nici i ten materiał rzeczywiście powstaje. I on powstaje na potrzeby muzeum, do prezentacji gościom na wystawie, ale także panie, które pracują w tym muzeum, z tego Z tego materiału szyją gadżety, torby, obrusy, serwety, które potem można nabyć w kasie muzeum. Więc można mieć taką naprawdę super fajną pamiątkę. Len jest najwyższej jakości, naprawdę w muzeum nie szczypią się, nie robią byle czego. To jest naprawdę fantastyczna sprawa. Witam Grażyno, witam Agnieszko, o dzień dobry, jak miło Was widzieć. Ja wszystkim przypominam, że jakby ktoś był zainteresowany opuszczeniem Facebooka, to nasz live jest także na YouTubie i można go potem sobie nawet odtworzyć, obejrzeć i on już tam na tym naszym kanale Koty na Płoty na YouTubie będzie wisiał i zostanie na zawsze, awsze, awsze. Chyba że YouTube go usunie jako treści nieodpowiednie dla odbiorców. A czy będą to treści odpowiednie, czy nieodpowiednie, to się za chwileczkę okaże, bo słuchajcie, pojechać do Żyrardowa to jedno, zobaczyć muzeum w dawnej fabryce tkanin lnianych to drugie. Ale słuchajcie, wnętrza tych hal produkcyjnych, ogromne stare budynki ceglane, wybielone w środku, z pięknymi sklepieniami. One w dużej części są też pomieszczeniami ekspozycyjnymi w tej chwili. I Stowarzyszenie Polskiego Patchworku razem z Muzeum Lniarstwa imienia Philippa de Girard zorganizowali tam na premiera, wernisaż był w Noc Muzeów, wystawę. Wystawę dużych prac patchworkowych, która się nazywa Nasze ulubione patchworki. I ponieważ ja znam tą sytuację od zaplecza, bo jestem członkinią Stowarzyszenia Patchworku i mój patchwork tam też wylądował, pojechał na tą wystawę, to powiem Wam, że w momencie, kiedy zarząd stowarzyszenia zwrócił się do nas jako do członkiń z propozycją tej wystawy, to warunek był postawiony jeden, żeby to były prace duże. Wnętrza muzeum są bardzo wymagające pod tym względem, bo powierzchni jest dużo, jest dużo przestrzeni, jest dużo powietrza i naprawdę jest miejsce na to, żeby pokazywać patchworki duże, które w małych galeriach miejskich na przykład nie mają racji bytu. Ostatnio miałyśmy też z Elą Zeman wystawę, która już się skończyła, Barwy, Ekofarby, i Ela tam prezentowała swoją pracę, która teraz obecnie jest w Żyrardowie. I powiem Wam szczerze, że mimo iż galeria w Gdańsku GAK, stacja Orunia, nie jest małą galerią, no to miałyśmy lekki zgryz, jak powiesić tą dużą pracę, bo zabrakło po prostu oddechu do niej i duże prace powinny być prezentowane w dużych wnętrzach, nie? No to teraz co? Idziemy na wystawę. Zapraszam Was na tą wystawę, bo wymyśliłam sobie, że ta wystawa jest tylko do 11 czerwca, więc czasu macie niewiele, żeby tam podjechać, zobaczyć sobie. I ona stamtąd zniknie. Ja bym chciała, żeby w internecie, czy to na Facebooku, czy to tutaj na YouTubie, został ślad po tej wystawie. Nie tylko w wpisie na stronie Stowarzyszenia Patchworku, ale także, żebyśmy mogli zobaczyć sobie tę ekspozycję, tą wystawę w ruchu. Uwaga, uwaga, zapraszam Was na moje kuratoryjne oprowadzenie.
Pokażę Wam film, który nakręciłam, będąc w tym muzeum. Film w wielu miejscach jest zwolniony, bo ja troszeczkę za szybko chodzę, bo ja myślę szybko, mówię szybko, więc szybko chodzę. Zwolniłam go specjalnie na potrzeby tego live'a. Może troszeczkę straci na jakości, ale wybaczcie. Natomiast zwolniłam go po to, żeby móc troszeczkę więcej powiedzieć o pracach, które są tam pokazane. Zapraszam. Witamy w Muzeum Lniarstwa. Wejście jest opracowane takimi muralami, które są powiększeniem zdjęć pracowników fabryki. Tu mamy ścianę szpularek, czyli dziewczyn, które zajmowały się nawijaniem nitek na szpulę, tak? Są całe ogromne maszyny do tego. Tutaj mamy ścianę chwały, czyli byłych właścicieli fabryki. Od najwcześniejszego założyciela fabryki, czyli Filipa de Girard. Potem przejęła fabrykę rodzina Dietrich i oni w zasadzie do momentu przejścia w ręce polskie prowadzili tą fabrykę. Tutaj mamy troszeczkę taki mural mówiący o ilości maszyn i różnych danych takich, które pokazują, jak bardzo i jak szybko się rozwijała fabryka, bo generalnie automatyzacja i przemysł taki bardzo rozwinął tkactwo. Mamy wejście, mamy Stowarzyszenie Polskiego Patchworku, które zaprasza i na otwarciu mamy dwie Gypsy Wife, w zasadzie trzy, ale dwie framujące nasze logo stowarzyszeniowe. Ja nie wszystkie nazwiska pamiętam twórców tych prac, więc wybaczcie. Ta pierwsza Gypsy Wife, którą tu widzieliście, taka kolorowa, to jest Ani Ploch. Przepiękna praca, zaraz obok niej wisi ogród mojego dzieciństwa Leny Galińskiej. No tutaj mamy logo naszego patchworku, które też oczywiście jest uszyte. I drugie bodajże Grażynki Hurny, też Gypsy Wife. Na tym przykładzie chciałam Wam pokazać, zobaczcie, jak to cudownie jest, kiedy ten sam wzór robią różne osoby z różnym podejściem kolorystycznym do koloru, do balansu i tak dalej. I mamy dwie Gypsy Wife, które wiszą koło siebie. Jedna jest nowoczesna z dużym oddechem, a druga, o tutaj właśnie, autora nie pamiętam, autorko zgłoś się proszę, taka bardzo klasyczna, właśnie taka bardzo gypsy, ta prawda? Więc fajny, a vibe jest zupełnie inny. No i obok wisi ogród Baltimore Kamili Głuszewskiej-Ciesielskiej, ręczna robota, ręczna aplikacja. No i mamy oprowadzenie mandala, to nie pamiętam czy ja, chyba też Grażynki Hurny. Tutaj mamy Kamili Piotrowskiej pracę. Zobaczcie, bardzo takie nowoczesne bloki, shadow też mamy. No i tutaj feria barw, po prostu cudownie, zestawienie pomarańczu z różą, czad. Wera Janina Śródka, klasyka patchworku, kolorowe szmatki w klasycznym ułożeniu rombowym. No i kalejdoskop absolutnie totalny, nie z panelu, tylko z tkaniny z metra. Bardzo trudny sposób na szycie tych tkanin, na szycie tego wzoru, ponieważ trzeba umiejętnie zbalansować natężenie barw. I kolejna praca Kamili Główczewskiej-Ciesielskiej to jest Sztorm. Sztorm był pokazywany w ubiegłym roku w Pradze, w Brnie na Praga Patchwork Meeting. I praca, która nas totalnie zachwyciła, to ta bodajże Joasi Hołomiej, która wygląda jak zbiór starych fotografii, a de facto jest klasycznymi bloczkami, tylko utrzymanym w takiej sepiowej kolorystyce. Domki mamy tutaj, proszę, piękne bloczki. Zobaczcie, jak można jeden blok opracować na wiele sposobów. A moje drzewa z wyzwania Berniny z ubiegłego roku 1, 2, 1, 2, 3. Im więcej, im dalej w las, tak się nazywa ta praca. Powiem Wam, że jestem trochę dumna, bo moja praca jako jedyna była na ciemnym tle, więc bardzo się wybijała z pozostałych prac patchworkowych. Polecam robienie prac na ciemnym tle. Może kiedyś zrobimy wystawę samych ciemnych patchworków. Widzicie klasyki, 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 klasyki. Przepiękna żona farmera Danuty Główczewskiej. To już jest po prostu majstersztyk. Malutkie bloczki, cudownie połączone. I zobaczcie, jakie cudowne zestawienie tego bardzo klasycznego bloku, tego klasycznego patchworku żony farmera z nowoczesnym, modernym, w nowoczesnych barwach, w nowoczesnym układzie patchwork. Przepiękne zestawienie, bardzo fajnie to gra. Naprawdę jak się tam stoi i na to patrzy i tu ma się z jednej strony żonę farmera, z drugiej strony ten nowoczesny patchwork. Autorko, zgłoś się, bo nie pamiętam, jak się nazywasz. To jest naprawdę wibracja i pokazuje, jak wiele technik rozmaitych może być używanych w patchworku i jak wspaniale różne efekty można osiągać. Tutaj mamy, wyłania nam się wstążeczka przypięta do patchworku. To jest patchwork Sylwii Ignatowskiej, który w tym roku zdobył pierwsze miejsce w kategorii Wedding Rings. Przepiękna praca, przepiękne dobranie kolorów, takie wybalansowanie przejść, naprawdę majstersztyk. Połączone, zobaczcie, obok z klasyką, przepiękny wzór, na dobre kontrasty, na mocne czarne, białe. Myślę, że to jest fajny wzór, warto spróbować zrobić, to by się chyba dosyć prosto szyje, natomiast efekt jest wow. No i klasykę taką nowoczesną, też klasyka w nowoczesnym ujęciu. No i druga ściana, tutaj mamy ścianę czerwoną, mamy patchworki wykonane na nasz konkurs polski, biało-czerwony na stulecie odzyskania niepodległości i zwycięska praca Sylwii Ignatowskiej w tym konkursie. Niestety ona wymaga kontrastowego oświetlenia, żeby było widać pikowanie, bo to jest pikowanka. I tutaj znowu mamy wyzwanie Blok wyzwaniowy i znowu żona farmera, tylko w bardziej stonowanym ujęciu, ta czerwona i gwiazdki. To jest praca Agaty Jabłońskiej, drzewo genealogiczne rodziny. Te twarze są malowane, malowane. To jest połączenie konfetti, patchwork i malowane ręcznego. Agata jest bardzo zdolną osobą, robi przepiękne patchworki. No i spojrzenie na tą stronę, od której żeśmy szli, tylko w drugą stronę. Patchworków jest naprawdę bardzo dużo. Reprezentują przeróżne techniki i widać, jak różnie szyjemy. To jest praca Asi Hałomiej. Cudnie, cudnie wypikowana, pięknie uszyta. Ja jestem zakochana w tym balansie kolorystycznym, takich zgaszonych róży i niebieskości. Doskonale też praca jest wykonana technicznie, ponieważ ona wisi dosyć nisko, to można sobie dokładnie obejrzeć, jak wspaniale to jest wypikowane, jak to jest dobrze uszyte. Klasyczne bloki, bodajże chyba z żony farmera, jeżeli się nie mylę. Bardzo fajne. No i drzewo genealogiczne Agaty, która posługiwała się tutaj tkaninami z wysokim połyskiem, więc naprawdę super. I wracamy z kamerą na drugą stronę. Zobaczcie, najbardziej klasyczna klasyka, czyli heksagony w klasycznym układzie, przepiękna Grażynki Ryszawy praca, przepiękny balans kolorów. I obok Wera Janina Śródka z taką kwintesencją patchworku. Mamy tu i aplikację, i klasyczny blok, i miszmasz kolorystyczny, wzorzysty. To jest moim zdaniem to, na czym patchwork się powinien opierać, czyli takie boom, nie? Boom, boom, klasyka klasyki, bez klasycznych bloków, ale naprawdę ekstra super. I ponownie mamy kalejdoskop, tym razem w wykonaniu Lenki Galińskiej z japońskim vibe'em. Po prostu mi się marzy, żeby ta praca zawisła w jakimś studiu Aikido. Tutaj mam pracę, nie pamiętam kogo, zastrzelcie mnie, natomiast chciałam zwrócić Waszą uwagę na pikowanie. No i tutaj mamy kolejne prace nowoczesne. To jest patchwork współczesny, zobaczcie, bardzo moderny i kolorystyka, i sposób tworzenia bloków. Naprawdę rewelacja. I tutaj dochodzimy do sedna tego przejścia. Patchworki z tego samego wzoru, uszyte z różnych tkanin. Mamy raz, dwa, trzy i za chwilę będzie czwarty. Nowoczesny wzór, bodajże Edyty Sitar z My Laundry Basket. Quilt w trzech różnych odsłonach kolorystycznych. Tutaj niebieska praca to jest Marty Pytel. A tutaj mamy kolejne, zobaczcie, Alaska, tak? Bodajże się nazywa ten wzór. I kolejna ściana z patchworkami, nowoczesne, bardzo takie Współczesne, mocne kolory, zdecydowane wzory, wibrujące, ale na nowocześnie. Prace Grażynki Tomczak i Ani Ploch, proszę bardzo. Mandala Ani. I tutaj mamy też klasyczne bloki, ale w ujęciu bardzo nowoczesnym. Z solidów i z tkanin w drobne wzory. Zobaczcie, jak to pięknie gra. I kolejna praca Kamili Główczewskiej-Ciesielskiej. Tradycyjne heksagony w zupełnie odwrócone, zrobione miszmasz. Nie tak jak u Grażynki, gdzie tam była klasyka, tak tutaj mamy heksagony po prostu w zupełnie innym stylu. I praca Ani Ploch, przepięknie wypikowana przez Elę Zeman, której mandala z naszej wspólnej wystawy wisi i w ten sposób się prezentuje i tu wygląda niesamowicie. Jest to jedyna praca na tej wystawie, która jest zrobiona w technice whole quilt cloth, czyli jedna tkanina wypikowana, tam nie ma zszywanych elementów. I to jest jedyny taki patchwork na tej wystawie. No i mamy powrót do wejścia, czyli Baltimore Kamili i tutaj Gypsy Wives w różnych odsłonach. Bardzo gypsy, bardzo modern. Więc zobaczcie, jak można fantastycznie ten sam wzór w różnych aspektach zrobić. To wszystko, to jest to, co ja mówię zawsze przy opowiadaniu o patchworku, że tak naprawdę jak bierzesz wzór, to potem tylko od ciebie zależy, jaki będzie efekt końcowy. Oczywiście można zrobić wzór według twórcy od 1 do 1, użyć tych samych szmatek, które twórca wzoru zaplanował i tak dalej, ale jeżeli bierzemy bloki klasyczne, takie właśnie jak Żona Farmera czy Gypsy Wife. Gypsy Wife to jest akurat projekt współczesny, bo to jest ile? Z 20 lat ma ten projekt, prawda? Chyba. Albo z 15. To tak naprawdę tylko od ciebie zależy, jaki będzie efekt. Czy efekt będzie nowoczesny, czy współczesny, czy bardzo tradycyjny. Wszystko zamyka się w szmatach. I ja sobie życzę i życzę Wam, żebyśmy szyli jak najwięcej patchworków, i dużych, i małych, i żeby to się niosło, żebyśmy miały okazję do pokazywania swoich prac w jeszcze większym zakresie, na jeszcze większej ilości wystaw. Ten rok jest fantastyczny do tej pory pod względem wystaw.
Wczoraj bodajże był wernisaż wystawy Basi Pieczyńskiej. Zastrzelcie mnie gdzie. Ktoś możecie podrzucić w komentarzach link, albo ja podrzucę po live'ie link do wystawy Basi. Na pewno jest informacja na Stowarzyszeniu Polskiego Patchworku. Więc widzicie, tych wystaw jest coraz więcej, coraz częściej możemy się chwalić swoimi pracami. Ja jeszcze tylko dodam, że oprócz tych dużych prac, w Skierniewicach, Ania, w Skierniewicach, tam w Centrum Kultury jest, wczoraj była wernisaż Basi. Basia szyje przeróżne patchworki przepięknie, naprawdę, szukając cały czas nowych wyzwań. Warto podejść, podjechać, jeżeli ktoś ma niedaleko lub też całkiem daleko. O, jest i Basia z nami. Cześć Basieńko, w Skierniewicach, tak jest. Zapraszamy na wystawę Basi. Ja widziałam już zdjęcia z wernisażu i powiem Wam, że też Basia ma szczęście do pięknego wnętrza, które pozwoliło wyeksponować pracę właśnie wysoko, w przestrzeni, w powietrzu, z oddechem, także nie trzeba tam się ścibulić pomiędzy ścianami, tylko rzeczywiście jest przestrzeń na to, żeby podziwiać kunszt, dobór koloru, bo Basia fantastycznie pracuje z kolorem. Więc możecie Skierniewice, Żyrardów, dlaczego nie? Natomiast chciałam jeszcze powiedzieć, że w Muzeum Lniarstwa w Żyrardowie, oprócz tych dużych prac, które Wam pokazałam na filmiku, jest też praca mniejsza. Praca Sylwii Ignatowskiej, która zdobyła pierwsze miejsce w kategorii Energia na tegorocznym Prague Patchwork Meeting w Brnie. Jest to naprawdę praca, którą warto zobaczyć z bliska, bo żadne zdjęcie, żadne nie oddaje tego, jak bardzo energetyczna jest to praca. Ja myślę, że to samo jest z pracą Basi, która też w tej kategorii zdobyła drugie miejsce i która wisi u niej właśnie na tej wystawie indywidualnej w Skierniewicach. Z kolei praca Basi już na zdjęciach jest mega gorąca i mega energetyczna. Myślę, że na żywo, jak sobie obejrzycie, to jeszcze będzie mocniej. Widzę, że Anię zachęciłam. O, a Basia pisze, że między Skierniewicami a Żyrardowem jest tylko 25 km. Ej, na rowerze można pojechać, nie? <laughs> Więc jedźcie, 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 zwiedzajcie, oglądajcie i mam nadzieję, że moje wrażenia z oglądania tego na żywo będą podobne do waszych, że wy też wyjdziecie totalnie, absolutnie zachwyceni. Z mojej strony to wszystko na dzisiaj.
Myślę, że jeszcze będziemy mieli nie raz okazję odwiedzać Muzeum Lniarstwa, ponieważ współpraca ze Stowarzyszeniem Polskiego Patchworku chyba będzie kontynuowana, bo to naprawdę są świetne wnętrza, a my z naszymi patchworkami się świetnie tam wpasowujemy. Tym bardziej, że co druga już wystawa stowarzyszenia w muzeum. Więc mam nadzieję, że jeszcze będziemy mieli okazję spotkać się na przykład na kolejnym wernisażu w Żyrardowie. Pozdrawiam Was cieplutko. Jeżeli uważacie, że takie live'y jak mój są potrzebne, że się dobrze bawicie, że dostajecie fajne informacje, postawcie mi kawę. W opisie live'a jest link do wirtualnej kawki. Dziękuję i zapraszam za tydzień. Pa!